Od soboty w Pałacu Kołłątajów w podstaszowskiej Wiśniowej można oglądać ekspozycję unikalnych bibelotów teatralnych z dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Eksponaty pochodzą z kolekcji Fundacji imienia Edwarda Kusztala. Integralną częścią wystawy są stroje historyczne w miniaturze z kolekcji Violetty Bary. Wystawa Teatr jak uczta, jak i poprzednie ekspozycje, które odbyły się w Wiśniowej, pokazała, że Pałac Kołłątajów to miejsce doskonałe na prezentację dzieł sztuki.
Klimat, który tu jest, jeśli chodzi o pałac, jest naprawdę wyjątkowy. I tego typu wystawy właśnie z wieku dziewiętnastego pokazują to, że tu się wspaniale komponują. Dzisiaj mamy wspaniałe zdjęcia, wspaniałe bibeloty, jeśli chodzi o wystawę pani Magdy Kusztal. I nie ukrywam, i ja, i większość osób tutaj jest zachwycony, że mamy takie wspaniałe rzeczy, ale przede wszystkim, że mamy takich wspaniałych ludzi, tu ze Świętokrzyskiego, z Kielc, pan Edward Kusztal, wyjątkowa osoba, w Kielcach się urodził, w Kielcach oczywiście umarł, wspaniały polski aktor filmowy i teatralny, jest na pewno wybitną osobą, którą należy się szczycić i chwalić.
Wystawa o tej tematyce w Wiśniowej planowana była od dawna.
Z panią Magdą Kusztal współpracujemy od ładnych kilku lat, bo jeszcze jak pracowała w Urzędzie Marszałkowskim, jeszcze jak była w teatrze, rozmawialiśmy często o różnych przypadkach, spotkaniach i nie ukrywam, jedną rzeczą, która chyba przeważyła o tym, że ta wystawa tu jest, pani Magda, z tego co wiem i tak widzę, że tak jest, zakochała się w Pałacu Wiśniowej. I tu już po ostatniej rozmowie, po ostatniej wizycie, która tu pani Magda powiedziała, że ona sobie marzy, żeby właśnie wystawa jej ojca była w tych murach i można było się ją pochwalić. I to się stało dzisiaj.
Ziemia staszowska ma jeden z piękniejszych pałacy w Polsce, jeszcze związanych z tak niesamowitą historią i z tak wielkim człowiekiem oświecenia, więc uważam, że jest to bardzo nobilitujące, że moją kolekcję mogłam pokazać właśnie w tym pałacu w Wiśniowej.
Ekspozycja przenosi odwiedzających w świat dawnych epok, pozwala odkrywać piękno teatru poprzez wyjątkowe przedmioty i kostiumy oraz nie pozwala zapomnieć o wielkim aktorze.
To jest absolutnie taka bezwarunkowa miłość i oczywiście hołd dla ojca, ale też o tym, żeby pamięć o tym wielkim aktorze ziemi kieleckiej przetrwała, żeby ludzie wiedzieli, również młodsze pokolenia, że był taki aktor jak Edward Kusztal.
Niemniej okazale prezentują się stroje historyczne w miniaturze z kolekcji Violetty Bary. Dla Staszowianki to jest kolejna prezentacja dorobku.
Miałam w Kielcach w muzeum, miałam w Kozienicach, w Połańcu, w Rytwianach. Tak krąży troszeczkę, ko-, ko-, któraś z kolei, tak.
Prezentowane w Wiśniowej miniatury strojów ułatwiły ich autorce zaistnieć w świecie krawiectwa artystycznego.
To było z myślą właśnie o to, no, tak żeby pokazać swój kunszt i to, co umiem, jakby Miałam potrzebę zaistnienia w świecie osób szyjących i to, co przyszło mi do głowy, to właśnie stworzyć takie stroje miniaturowe, bo wiedziałam, że na tym osoba, ludzie się zatrzymają nad tym i tak mi to pozwoliło zaistnieć w świecie osób szyjących. No i teraz zajmuję się szyciem do fotografii artystycznej. Strojów takich już nie miniaturowych, nie małych, tylko normalnie dla ludzi.
Ceremonię otwarcia dopełnił mini-recital młodego, utalentowanego wokalisty Jaromira Janickiego. Jerzy Strzyż, S T V Info.